To jest film o Wojtku, więc na tyle, ile gdzieś tam mój udział był konieczny, bo mój udział w tej produkcji no nie wynika z tego, że ja tego chciałam, tylko bardzo Amazon napierał i walczył o to, żebym też tam była, bo nie chciałam zabierać światła Wojtkowi, bo jest bardzo jasną, mocną taką personą i myślałam, że nie, nie potrzebuję jakby być w tym filmie, ale jakby po rozmowach z produkcją stwierdziliśmy, że jakby no jest to, jest to potrzebne i gdzieś tam, żeby pokazać też to zaplecze naszej relacji, więc gdzieś tam jest jakaś namiastka, ale to nie jest tak, że to jest jakiś, nie wiem, reality show czy coś w tym stylu. Nie, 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 to jest dokument, to jest poważna produkcja. Um, Wojtek tam jest inny taki niż na co dzień, bo znamy Wojtka takiego e, zabawnego, który ma dystans do wszystkiego, a porusza tam mm, ciężkie tematy ze swojego życia, o których wcześniej nie mówił. E, pokazuje taką bardzo wrażliwą swoją stronę, mm, wzruszającą, taką, no mnie ujął, tak? Pokazuje, że, e, że można być bohaterem, można być takim twardzielem, ale e, można też płakać, e, co też myślę bardzo fajne, da wsparcie mężczyznom e, w dzisiejszych czasach, bo, bo przełamuje taki stereotyp takiego, wiesz, twardziela.